Reaktywować ziemię po zbiorach, u mnie w tym przypadku po pomidorach, które rosły w donicach. Szukam takiego miejsca, gdzie mogę składować. Dałam na spód karton, wysypuję ziemię i przekładam obornikiem, przelewam starymi gnojówkami, które mi pozostawały, fusy od kawy miałam, to też wrzuciłam, wyciągałam rzodkiewki, pasternak to też tam pod spodem jest, już teraz właściwie kończę. Także szkoda wyrzucać ziemię. Nawet do kompostownika ja nie bardzo lubię, bo wtedy jest niższa temperatura kompostowania i się rozrzedza kompost, więc wolę tak na hałdę. Stare gnojóweczki. Jakieś miałam też stare mineralne nawozy, to też rzuciłam. Także tak to wygląda.
Także dzisiaj u nas pracowita sobota na działce. I tak to wygląda. Ziemia będzie kiedy dobra?
Na wiosnę albo no na wiosnę, na wiosnę myślę.
Na wiosnę będzie już z tego pożytek.
Przykryję jeszcze słomą, żeby tam wilgoć była cały czas i niech się powolutku sobie kompostuje.
Zobaczcie, jakie ładne u nas selerki Ania ma.
A ja wiem, czy takie ładne, tutaj też trochę w cieniu, ale liście ładne.
Aż pokażę wam. Jakaś sałatka jeszcze, tak.
<laughs> Tak.
Także pozdrawiamy was bardzo serdecznie weekendowo. Bawcie się ogrodami. Cześć.